Hej, hej! Ja jestem Shasta, a przed wami czterdziesty odcinek serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Ocalały. Możemy kontynuować naszą podróż i wciśnijmy ten przycisk. Cokolwiek on robi. A, czyli wpuszcza nas do tych gości.
Jeden dla ciebie, jeden dla mnie.
Miło, że się dzielisz.
Wow! Przyciągnąłem go i mi przylał.
Eliminacja w toku. Jesteście cali?
Okej.
Świetne wyczucie.
Uuu. To ten, co jeszcze bez głowy potrafi się poruszać. Ale mnie zaskoczył tym. Zapomniałem o nim.
Pokaż. Hmm.
Mały Oculus. To urządzenie zasilane jest w ten sam sposób, co węzeł w lesie. Rozmiar tego modelu wskazuje, że naukowcy Republiki mini miniaturyzowali i optymalizowali działanie mechanizmu na bazie prototyp prototypowego, większego modelu. Ojoj, co teraz? Ja mogę tam, ale jakbym miał ten balon, to mógłbym gdzieś tam się dostać. Ale bez niego nie ma opcji. Ja tu nie mam gdzie balonu zdobyć. Nie, to jest nade mną. Więc muszę iść. Tu nie ma gdzie zdobyć tego balonu? Tu nie. No nie, tamtędy tam nie doskoczę już. No to trochę słabo wychodzi.
Hmm. Hmm. Co ja tu mogę zrobić? A, tu coś mam. Tylko, tylko co mi to odpali?
Myślisz, że zdołasz go odpalić, P D? Jestem przy tobie, Cal.
Wow. Okej. No chodź tu, Biboto.
Nie żyją.
Wykończę cię. Odpalam ładunek.
Co kim, B D?
Poznasz, co to ból.
Umie ich przejąć.
Zmiażdżę cię. Rozpoczynam ostrzał. Zniszczę cię.
Tam ktoś jest. Jakiś droid. Tylko co nam to dało? Obróciło. To nam nic nie dało, poza tym, że tu nam zamknęło. Jakby jeszcze raz strzelić, to może tu nam odblokuje przejście. Właśnie, udało się.
Możesz na mnie liczyć, bracie. Chyba znaleźliśmy imprezę.
Nie, to chciałem.
Jesteś ranny.
No. Jak on zrobił uniki. <laughs> Tam ktoś był? A tu jest.
Ktoś chętny na trzecią rundę?
Okej, punkt umiejętności.
To już trzecia runda? Straciłem rachubę.
Okej. Tu coś mogę.
Co ty właściwie z tym wyprawiasz?
Dobra.
Sztuczki Jedi. Nie przejmuj się.
Baner.
Gdzie to będę mógł tu użyć chyba? Chociaż nie, tu mi nic nie da. A, to będzie skrót.
Nie chcę się ruszyć.
W sumie można sprawdzić tam. W końcu Bolt może użyć jetpacka, a ja... Nie zobaczymy, czy gdzieś tak. Właśnie, mogę tu. Nie, nie mogę. Ojej. Jeszcze raz. Myślałem, że to jest ta kratownica, której mogę się złapać. Jak widać, mój błąd. Muszę się rozejrzeć za czymś innym. Jakbym tam umiał skoczyć. Tu nie mam gdzie. Dobra, zaryzykuję. Okej, tutaj. O, tutaj. Aha, bo tu nie przejdzie. Chyba że tu, tu jest ten skrót, mi się zdaje. Właśnie. Odblokowano skrót. Czyli nic więcej? Dziwne. Ale z drugiej strony... Hmm. Jakbym umiał to obrócić. Właśnie z tamtej strony użyć tego balona. Właśnie, ja tam nie mam tego gdzie dać. Właśnie, bo mi to zaraz pęknie. A jak obrócę, to tam mi zaraz zablokuje, a tu nie mam gdzieś w pobliżu do wykorzystania balona. Tak nie umiem ponownie go przy-, przyciągnąć.
Mhm. Trochę słabo. No nic. Będę musiał spróbować tu to jeszcze raz przeciążyć. Może nie przesunie się aż tak. O!
Drogie zabawki, co?
Dobra.
<laughs> Ci naukowcy Republiki żyli jak pączki w maśle.
Spoko, czyli mam. Pięknie. Jednak mi tego nie zamknęło tutaj przejścia. Mogę sobie to tu wykorzystać. Okej, jestem tu. Okej. Tam coś jest. Tu jeszcze można na górę, tak? Tam już są droidy. Czyli to jest ścieżka na szczyt. Okej, ale zobaczmy jeszcze to pomieszczenie. Odblokowano skrót. Tu też coś jest na górze.
Ci imperialni byli zwykłym mięsem armatnim. Śmie...
O, boss. Wow. Wow. No nie wierzę. Paruje moje przeciągnięcie.
Nic ci nie jest.
Uuu, nogę stracił. Okej, esencja. Co nam dało? O, esencja zdrowia. To się zawsze przyda. Czyli tu dwa bossy były. Tu jest skrócik, okej. Więc możemy iść tędy. I dość kilku przeciwników tam mamy.
Obserwatorium przed nami.
Dość trochę ich jest.
Tuż za armią droidów chaosu.
Uuu, cała chmara. Nie mogę ich przejąć.
Zrobimy to razem.
Aha, bo tu idę muszę pobić trochę.
Ciśniemy dalej. Teraz już nie ma odwrotu. Kolejny do kolekcji.
Uuu. Ilu naraz siekłem. O, tu jest mocniejszy.
Daję strzał.
Ale czemu teraz zamiast odepchnąć ten, tą bombę, przyciąga mi ich wszystkich do siebie?
Już prawie, Cal. Końcówka!
Przestań uciekać. Oceniam uszkodzenia.
Okej, koniec.
Jesteśmy blisko. Mam nadzieję, że zachowałeś siły na Dagana.
Jestem gotowy. A ty, Bidi?
Tam mogę iść. Wielki okulus.
Oddychaj.
Okej.
Czeka nas walka, Cal. Jeśli masz na nią ochotę, to ja też.
Dajmy sobie odpoczynek. Tu na dole ich nie porespiło właściwie. No i bardzo dobrze. O, jest nasz przeciwnik.
Promy startują. Ja już nie wrócę. Odszukaj mnie. Lub poleć na Tanalorr. Wybór należy do ciebie. Niech moc będzie z tobą.
Zdaje się, że dowiedział się kilka lat za późno.
Z Santari u swojego boku być może zdołałbym przekonać Radę, że Tanalor jest wart tego poświęcenia. Ale odeszła. Rayvis też odszedł. Zakon upadł, a ja jestem wolny!
Nie jesteś wolny, tylko samotny.
Dlaczego jesteś tu zamiast walczyć z prawdziwym wrogiem? Jak mogłeś pozwolić, żeby galaktyka padła ofiarą tego mizernego imperium? Uważasz się za silnego, lecz poniosłeś klęskę!
Nie pokonali nas. Jeszcze nie.
I kto teraz żyje przeszłością? W środku otchłani imperium nas nie dosięgnie. Zrobię z jeźdźców elitarną armię, a na jej czele staną wyszkoleni użytkownicy mocy. Kiedy nadejdzie pora, przypuszczę atak i oczyszczę tę galaktykę ogniem.
Mamy już imperatora. Oddaj nam kompas!
A niby dlaczego?
Bo jestem ojcem, który nie ma wyjścia. A ty stoisz na drodze do lepszego życia mojej córki. Oddasz go, albo cię załatwię.
Cóż za ograniczony umysł. Do... Tanalor czeka!
Okej.
Tracisz koncentrację. Ty żałosny głupcze. Nadal trzymasz się przeszłości. To będzie twoja zguba.
O, co to było? Chwila, gdzie jest bot?
Walcz ze mną.
Jakąś barierę daje.
Mógłbym cię unicestwić, a galaktyka nawet by nie zauważyła. Obda... Nie powstrzymasz mnie.
Żałosne.
Wow. To już ciekawe. Szczerze, jeśli Dagan jest tak potężny, to z, z przyjemnością obejrzałbym jego walkę z Darthem Vaderem.
Twój zgon jest nieunikniony. Spróbuj ponownie. Tak!
Nie wiem, przełamałem jego obronę, ale mnie pchnął.
Zrobiłem to, na co zakonowi brakło sił, a ona mnie za to zdradziła! Jesteś przerażony? Wiesz, że wkrótce zginiesz. Jakie to uczucie? Twoje życie nie miało znaczenia. Nie opieraj się. Nie ukryjesz się przede mną. O, tak. Czuję to. Strata. Cierpienie. Hańba. Gniew. Te emocje kryją olbrzymią moc, ale ty jesteś za słaby. A teraz jest już za późno.
Promy startują. Ja już nie wrócę. Pogubiłeś się. Zboczyłeś ze ścieżki. I już nie jesteś Jedi.
Uuu. To koniec Dagana?
Tanalor! Nie!
Proszę cię, powiedz, że to prawda. Co się stało?
To jakaś halucynacja mocy. Karmiona strachem. Wykorzystałem ją.
Już nie taki straszny. Wciąż w jednym kawałku. Didi? Masz dobre wieści?
Może Dagan miał rację.
<laughs> Na pewno nie jesteś już... No wiesz.
Zastanów się. Tanalor to forteca. Przekażmy ją ścieżce. Zbierzmy sojuszników, trenujmy. Nie przewidzieliby tego.
No nie wiem, brzmi ryzykownie.
Wszystko jest narażone, dopóki istnieje Imperium. Przecież nie chcesz, żeby Kata stale się ukrywała.
Dopóki będzie bezpieczna, to tak. Tak, niech się ukrywa.
Tak. W porządku, rozumiem to. Ale kiedyś ktoś będzie musiał stawić im czoło. Dlaczego nie my? Cordova na pewno to naprawi. Wracajmy na Jeddę.
Jasne. Najpierw się rozejrzę, spróbuję poszukać jakiejś instrukcji do tego.
Coś wymyślimy.
Ta.
Cześć, mały. Ocaliłeś mi skórę. Znowu. Dzięki.
Przynieś kompas do Cordovy na Jedzie. O! O, jeszcze ten. Esencja. Tu Dagan Gera. Uderz, gdy jego uwagę odwracają ataki Bołda. Część jego zdolności możesz zneutralizować naładowanymi umiejętnościami mocy. A to co nam da? Znowu zdrowie? Nie, nowy atut, dezorientacja. A tu kolejny skrócik chyba. Winda.
To twoje rozkazy.
Okej.
Powodzenia z nimi.
Tu mam skrót.
To mnie nie zatrzyma.
Okej. Hmm. Tam też jest skrót. Jest dość dużo przeciwników. W sumie ten skrót, ten skrót prowadzi do punktu medytacji. Więc zobaczmy, czy możemy szybkiej podróży użyć. Dajmy odpoczynek. Szybka podróż, oczywiście.
Hmm. Azyl wędrowca i tutaj lądowisko. Wejdę sobie na statek. I tutaj sobie zapiszę. Na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. A w jutrzejszym odcinku ruszamy na Jeddę. Tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam ponownie w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!